Cześć wszystkim, moi drodzy! Nie regulujcie odbiorników, nie, nie jest to Dymitr z kanału Sprawdzam Jak. Jest to Łukasz z kanału Co dziś robimy. Jest dziś weekend, więc nie będziemy się zajmować tematyką budowlaną, ale jak jest weekend, to trzeba coś dobrego zjeść. Tak więc oglądając właśnie Dymitra z kanału Sprawdzam Jak, kiedyś już parę lat temu zobaczyłem, że sprawdzał e, przepis według e, rodziny Sandersów, czyli słynnych K F C, na panierkę w ich wykonaniu, żeby zastosować u siebie w domu. I dziś, tak jak Dymitr kiedyś, postaramy się odwzorować ten przepis. Tak więc leci Wam już ślinka. Zaczynamy! Moi drodzy, przepis ponoć jest bardzo, bardzo prosty. Przez wiele lat był ściśle strzeżoną tajemnicą przez rodzinę Sandersów. Niestety raz jeden z generała Sandersa, kuzyn bodajże, albo jakiś członek rodziny, chwalił się albumem, e, ze zdjęciami w prasie i przez przypadek po prostu pokazał zdjęcie wraz z przepisem, gdzie znajdowało się jedenaście legendarnych ziół, które są potrzebne do odtworzenia tego procesu, żeby stworzyć świetną, złocistą, pyszną panierkę, taką jak w K F C. I tak się składa, że ja mam ten przepis, jedenaście ziół, które są potrzebne i dziś go odwzorujemy. Nie było to wcale takie proste, bo Amerykanie, jak to Amerykanie, lubią wydziwiać, nie? I niektóre rzeczy były naprawdę ciężkie do, e, znalezienia, ale się udało. Mimo tego, że przez internet nie można było wszystkiego kupić w jednym miejscu. Tak więc, co będzie nam potrzebne do stworzenia panierki rodem z K F C? Jedziemy z jedenasto, je, z jedenastoma przyprawami.
Ma?
Zacznijmy od najbardziej, e, pospolitej przyprawy, czyli sól. I od razu zacznę już to wszystko walić do miski. Dobra, moi drodzy, tak więc zaczynamy. Od razu powiem, że oprócz kurczaka dla mnie, bo dzióbek szefowa nie jada padliny, nie? <laughs> E, choć najlepsze wędliny mają polskie dziewczyny, czy coś takiego, nie? E, słuchajcie, dla niej zrobimy wersję halloumi. Ci, którzy się czasami stoją w K F C, wiedzą, że oni tam mają burgera halloumi, natomiast ten halloumi to nie jest taki, jakby się wydawało, że obtoczony ich panierką, natomiast to jest zwykły halloumi wciśnięty w bułę, a my zrobimy, pójdziemy o krok dalej i zrobimy halloumi a la kurczak z K F C. Tak więc jedziemy z tematem, słuchajcie, na pierwszy ogień do naszej michy ląduje sól w ilości dwóch trzecich łyżki stołowej soli. Ja używam dzisiaj takich podziałek, ale równie dobrze możecie użyć zwykłej swojej łyżki. Tak więc dwie trzecie łyżki to jest, mam piętnaście mililitrów na łyżkę, czyli dwie małe. Dobra. A widzicie? Taki myk. Dobra. Ciach. Następna przyprawa to pół łyżki stołowej tymianku. Ja już tymianek mam.
Ciach. Pół łyżki stołowej bazylii. Ciach. Jedna trzecia łyżka stołowa oregano. Do środka. Następny składnik, który mamy, należy do tak zwanych mystery ingredients, czyli składnik, którego tak łatwo nie było zdobyć, natomiast jest to sól selerowa. Nawet nie wiecie, jak ja się nachodziłem jak debil po sklepach, pytając o sól selerową. Co? No, tak naprawdę skończyło się z tym, że musiałem ją zamówić z internetu, jak też paprykę mieloną. Nie, nie paprykę, musztardę mieloną, aczkolwiek nie mogłem na jednej aukcji znaleźć tego i tego, więc nawet przez internet nie było tak łatwo, ale udało się, mamy kilogram soli selerowej, ponoć to robi główną robotę. Tak więc w przepisie mamy e, soli selerowej jedną łyżkę. Kurde.
Boże, do końca życia nam starczy tej soli.
Ja mam jedną łyżkę, a się nachodziłem na to, ale co tam. Do środka. Dobra. Następnie jedna łyżka stołowa czarnego pieprzu. Wow, powiem Wam szczerze, że dużo, ale jak tak jest w przepisie, to tak robimy. Odwzorujemy idealnie, identycznie, tak jak to było podane na notatce i zobaczymy, czy wyrzucimy kurczaka, czy go zjemy. Kolejnym składnikiem jest ta, tudzież wcześniej wspomniana musztarda suszona. Słuchajcie, ja kupiłem akurat taką musztardę, też czterysta gram, tak więc do końca życia i o jeden dzień dłużej już tej musztardy nam powinno nie zabraknąć. E, tak więc musztardy sypiemy mm, jedną łyżkę. Następnie cztery łyżki stołowe suszonej słodkiej papryki. Tak więc jedziemy. Cztery. Następnie dwie łyżki stołowe soli czosnkowej. Jedna łyżka mielonego imbiru i trzy łyżki białego pieprzu. Ciach. I na sam koniec wszystkie nasze przyprawy należy dokładnie wymieszać z dwiema szklankami zwykłej mąki pszennej. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Patrzcie, chodźcie. Mogłem wziąć trochę wyższą tą miskę, ale damy radę.
Miskę. A pan to co tutaj czeka? Halo? Piłeczkę chcesz, żeby ci rzucić? Prawda, Teodor? Ty czekasz na coś na S. To słowo na S jest u nas zabronione w domu, prawda?
Oczywiście. Moi drodzy, panierkę mamy już gotową, by można było powiedzieć, zaczynamy panierować, ale nie. Tak jak Dymitr rzekł, trzeba najpierw nasze mięso, a co my tutaj mamy? Słuchajcie, będziemy robić stripsy. O, proszę bardzo, już mamy takie gotowe kawałeczki kurczaka. Są to te małe polędwiczki, które w, są w piersiach.
Jak w Anglii siedziałem i pracowałem w fabryce przetworów kurczakowych, to znaczy się byłem oryginalnym butcherem i filetowałem te y, piersi, to to są tak zwane, w Anglii na to mówiliśmy guziony, tak więc one były jedne z droższych. Tak więc mamy guziony, mamy pałeczki, nasze drumsy i mamy podłudzia. Tak więc e, teraz co pozostaje? Pozostaje nam wziąć e, maślankę, zalewamy sobie to wszystko maślanką i tak pozostawiamy na dwie godziny, żeby się w tym macerowało.
Ale bez przypraw.
Bez przypraw. Moi drodzy, minęły dwie godziny, my akurat zdążyliśmy przejść się z Teodorem na spacer i od razu powiem, że popełniłem błąd. Może nie kardynalny, ale błąd, bo maślanka, w której nasze kurczaki winny się panierować, znaczy się macerować, powinna być jeszcze z dodatkiem jednego jajka. Zapomniałem, obejrzałem film później po spacerze, mówię o. <laughs> Na szczęście po prostu teraz wbiję to jajko i dodatkowo teraz, jeśli będziemy używać panierki, to przed obtoczeniem tego kurczaka w panierce jeszcze go wymerdam w tym jajku i powinno być w porządku. Jedni by powiedzieli, słuchajcie, ale przecież te kurczaki, one nie zdążą najść solą i tymi przyprawami e, i to będzie niesłone. Ja już wcześniej przyznam się szczerze, że robiłem ten przepis i byłem w szoku, że tak naprawdę po zapanierowaniu dwadzieścia minut tylko przed usmażeniem tego na głębokim tłuszczu one sobie leżały w tej panierce i doskonale przeszły po prostu smakiem, także wychodzą rewelacyjnie. Mieszam i panierujemy. No i dobra, zaczynamy. Nasza maślanka jest już z dodatkiem jajka i zaczynamy panierunek. Najpierw te podrabiane kurczaki, ala kurczaki szefowej. Tak jest, wrzucam. Nie chcę tutaj za bardzo pobrudzić, więc może posłużę się tutaj łyżką. O, proszę. I teraz zrobimy tak, żeby to było trochę smaku, więc po prostu strzepniemy kawałek i jeszcze jedna kąpiel w panierce, żeby nie było, że to tylko jest taki podrabiany kurczak.
Kurde. Na bogato.
Niech ma co pochrupać w gębie. Tak więc po kolei ja swoje kurczaki, znaczy te, panieruję dla szefowej.
Moi drodzy, minęło dwadzieścia minut. Zobaczcie, że nasze kurczaki już zdążyły się zarumienić. Yy, przejść przyprawami, nie? My mamy mm, frytkownicę, natomiast Dymitr miał gar, nie? My jesteśmy od niego lepsi. I on miał tam powiedziane, że sto sześćdziesiąt stopni temperatura i piętnaście do dwudziestu minut. Ja wiem doskonale, że sto sześćdziesiąt stopni jest za dużo i to piętnaście minut, zwłaszcza przy stripsach, to jest też za dużo. Na razie ustawiliśmy sobie na jakieś sto pięćdziesiąt, troszkę może zmniejszę teraz. No i co? W pewnym pierwszym momencie spróbujemy od naszego grubego kalibru, wrzucimy nasze e, pałeczki. Tak więc zobaczcie, temperatura oleju nie jest jakaś taka mega. Też pamiętajcie, żeby nie wrzucać za dużo tego naszego towaru naraz. Dwa, trzy elementy uważam, że jak wrzucicie, to będzie mm, najlepiej. I będziemy obserwować. Ja uważam, że takie jakieś dziesięć piętnaście minut w tej niższej temperaturze powinno zrobić sprawę, a stripsy podejrzewam, że maksymalnie pięć minut i już je trzeba wyciągać. Pamiętajcie, że jest to cienki kawałek mięsa, jest to, jest to dodatkowo pierś, tak więc delikatne mięso. Smażymy. Pierwsze już wyszły pałeczki. Zobaczcie, gotowały się, piekły się, smażyły się przez siedemnaście minut około. Teraz wrzucimy szefowej haluny. Miejmy nadzieję, że będzie miała po tym haluny.
<laughs> Może lepiej nie właśnie.
Tak więc ile damy na to? Myślę, że tak kurde z pięć siedem minut.
pięć minut? No.
Nie więcej. Uh.
Wyglądają jak te paluszki rybne.
No.
Ale na pewno będą pyszne.
<laughs> Zrobiliśmy nasze haluny, moi drodzy. Teraz szefowa będzie mogła je spróbować. Tak więc szefowa, e, próbuj. Tak wyglądają. Proszę, takie pałeczki.
A to nie jest za gorące jeszcze?
Nie, to już jest dobre, to już jest dobre. Halloumi to jest taki ser, że on się wam nie rozpadnie. On nam zmiękł, to mniej więcej sześć minut tutaj siedziało w piekarniku. Tak panierka, no, przywiera do niego.
Powiem wam, jak ci smakuje?
Dobre. Nie wiem, jak smakuje kurczak z K F C, bo nie jadłam, ale smakuje mi. Takie trochę czuć, że jest pikantne tak na końcu języka.
No tam trzy łyżki pieprzu białego, jedna pieprza łyżku, pieprza, pieprz, łyżka pieprzu czarnego.
Pieprzu, no. Ale bardzo dobre.
Tak więc tak wyglądają Halloumi w naszym wydaniu.
Fajne. No. Będziemy robić.
Jak to mówią kucharze? Look at that! Look at that!
Jezus. Jak racuszki trochę niektóre wyglądają.
<laughs> Moi drodzy, mamy zrobione. Yy, troszeczkę, nie wiem, czy wyglądają jak z K F C. Te generalnie były troszeczkę dłużej. Te trzymaliśmy troszeczkę krócej. No ale wygląda jak normalnie wypisz, wymaluj K F C. Czy też taki jaśniejszy, czy też taki trochę e, ciemniejszy. Zobaczcie na pałki. Pałki wyglądają no jak z K F C. Tutaj mamy, o proszę, świeżo wyjęte. Tak więc chrupiące i przepyszne. Tam jeszcze burdel się robi. Jeszcze z pół godziny i będziemy to wszystko mieli. Zachęcam do tego, żebyście w własnym domu, jak już zdobędziecie tą musztardę proszkowaną i tą sól selerową, żeby sobie zrobić takie coś i napisać w komentarzu, czy te proporcje i te przyprawy, które my tutaj dzisiaj odwzorowaliśmy, e, są takie jak w K F C. Ja już poza wizją próbowałem, wiem, że są pyszne, czy są takie same, musiałbym mieć próbkę porównawczą. Tak czy siak, warto to zrobić, choćby na to, żeby po prostu zabić czas, nudę i zrobić coś konstruktywnego. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w następnym kulinarnym show.